Siemano, z tej strony Szymek i dzisiaj nagrywamy odcinek Skywars. Dobra, idziemy na pierwszą arenkę. Idziemy. Wyrąbało nas daleko trochę. Szukamy. Jest mało ludzi, więc fajnie. O, wejdziemy sobie tu na arenkę. Jak widzicie, mamy... Kupimy sobie uczucha, jak to na moich przeważnie odcinkach. Widzicie, jakiś fajor wschód, nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest, co to jest, co to jest, nie? Mam nadzieję, że ta seria Skywars wam się spodoba. O, napiszemy ja, czekajcie. O, patrzcie, wszyscy ja, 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 nie? Ze wszystkim sojusz chcę. Pewnie telewizor wam będzie przeszkadzał, ale nie moja wina. Jestem w dużym pokoju. Otwieramy kolejną skrzynkę. Nawet spoko itemsy. Nie, nie jest źle, ale dobrze.
Obawiam się, że twój przyjaciel Marcus tak naprawdę jest moim przyjacielem.
Mam nadzieję, że ręka pójdzie nam nawet w sam raz. O nie! Ajajaj. Niestety ta ręka nam się nie udała. To wam teraz pokażę, jak się... Taka jest komenda, żeby wyjść z tego serwera. Nie, znaczy nie z serwera, tylko do tego lobby podstawowego, nie? No to ręka tamta nam się nie udała, niestety. Ja myślę na kolejną rękę. Jak zwykle bierzemy spoczucha, skaczemy na dół, otwieramy skrzynki. O. Mam nadzieję, że nie sfailujemy jak w poprzedniej arence. Mamy dwie potki na regenę, nie umiem się wysłowić. <laughs> Okej. Rinti, rinti, dwie potki na regeneration.
Jak on się zastawia, to my też. Dobra. Dobra.
Widzę, że dbasz o formę. Wszystko na marne.
Kolanami na aj. Coś mi dzisiaj nie idzie.
Nie rozumiem celowości wymyślonych tortur.
Nie widzę tutaj.
Nic prostszego niż zadać ból, który jest nie do wytrzymania.
Trochę słabe jest na serwerze Jasiem C to, że zaraz wam pokażę.
Do strachu przed śmiercią dochodzi świadomość, że im dłużej wytrzymasz, tym mniej zostanie z ciebie jako mężczyzny.
Widzicie? I czekajcie. Gdzie są tu ludzie, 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 patrzcie. Podchodzę do nich. O, kurde, nie uciekaj, stary.
Pozostaje pytanie,
O, tu patrzcie, co się robi.
czy ugniesz się we właściwym czasie?
O, widzicie? Odrzuca nas. Nie możemy podejść do niego tak blisko.
Chcę pieniędzy.
Gdzie? Aż w końcu. Aż w końcu się wkurza ktoś i wychodzi. To jest właśnie głupie. Nie polecam. Dobra, zagramy ostatnią rękę.
Pani Lin poda numer konta, jeśli już nie podała. Ciebie zapytam o hasło.
Mam nadzieję, że dobrze nam pójdzie. Pójdziemy tam, bo tu na razie nikogo nie ma.
Podaj hasło, proszę.
Poczuch. Patrzcie, jak zdążyliśmy w ostatniej sekundzie.
Swędzi mnie na dole. Mógłbyś coś zrobić?
Mam nadzieję, że pstrykanie myszki wam nie przeszkadza.
Bardziej w prawo. Zabawny z ciebie gość.
Dajcie mi jeszcze jedną skrzynkę.
Świat się dowie, że przed śmiercią drapałeś mnie po jajach. Przed śmiercią? Hasła i tak nie usłyszysz. Klienci dopadną cię i pokroją żywcem na kawałki. Jeśli nie zabijesz, nie będziesz miał gdzie się ukryć.
Z gościem mamy sojusz.
Może przejdziemy na środek.
Mylisz się.
O Jezus Maria.
Zarżnę ciebie i ją, a twoi koledzy przyjmą mnie z otwartymi rękami i będą uważnie słuchać.
O ty kupciu. Dobrze.
Mądry wybór.
Masz, no nie, niestety.
Podaj hasło. Przynajmniej ona przeżyje.
Będę kończył. Czekajcie, ustawię się dla was ładnie.
Mów, to wyjdzie w dobrym stanie.
Będę kończył. Z tej strony Jabłko Gaming. Subskrybujcie, lajkujcie. Mam nadzieję, że filmik mi wyszedł. Siema. Elo, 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 elo.
Naprawdę nie powiesz. W takim razie nakarmię cię czymś, czego chyba nie lubisz.